Jesteśmy w grze rowery. Jak wpiszecie sobie, to możecie mnie znaleźć. I patrzcie, jak ty to zrobiłeś? Oh my gosh! I z tej strony bez głowy.
Ja nie wiem, o co tu chodzi.
Bez rąk. Oho.
Tam jest start, zobacz.
No. Ze mną jest dzisiaj tata. Uwaga, ścigamy się, nara.
Cześć. Jedziemy. Super prędkość, super słup uderzyłem.
Oh my god. Łatwe. Oj. Na jakichś niebieskich jesteśmy. Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś?
No na niebieskie wjechałem, ale nie mogę doskoczyć. No nie mogę doskoczyć, nie?
Woohoo! Jedziemy! Wow!
Masz pieniądze jakieś zdobywasz?
Ej. Okej. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. No, mogę zdobywać. Jedziemy, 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 jedziemy. Dajesz, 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 dajesz. Dajesz, dajesz, dajesz.
Jakie to dzikie jest.
Ej. Sześć, sześć. Pyk.
Ty już na żółtym?
Oj. Wjechałam w coś.
Jaka muza, nie?
No, straszna. Dajesz.
Gdzie jesteś?
Tutaj.
Tutaj. Czy ja cię dogonię w ogóle?
Możesz zobaczyć u mnie na komputerze. Oh my god.
Spadłem.
Czekam na siebie, nubku. Znaczy nie będę na siebie czekać, nie? Żeby to było jasne.
O nie.
Co?
Nie da rady.
Ale to jest łatwe.
To jest łatwe.
No nie, jest.
Zamienimy się?
Nie. <laughs> Kiedyś też się męczyłam i co? I teraz ty się pomęcz. Okej.
Jezu, trzeba skręcać.
Okej. Okej. Oh my god.
A ty jak daleko.
Eee, Oh my god. Oj, to jest dziwne! Mega dziwne! Okej. Bez komentarzy. Ej, to jest niezłe.
Co? Ta gra?
Ta gra.
Strasznie się męczę.
Czekajcie. Powoli. Umiem już to, tej. Na jednym kole. Jedziemy.
Tym krzyżykiem tam zrobiłaś, ty czemu nie?
No. A nie! Cholera. No i decha. Super, no po prostu. Oh my god. Ej, taka muzyka, jakbyśmy były w Edwardzie Nożycorękim. Nie? Taka tajemnicza.
No.
Muzyczka. Jest! Przeszłam wreszcie to. Ej, ej, prawie nie doskoczyłam. Aha, okej. Nic nie było. Oh my god! Jesteś obok mnie? Czy nie?
To chyba nie ja, nie?
Nie, chyba to nie ty. Ej, jesteś tam! Widzę cię. Jesteś na czerwonym, nie?
A ty gdzie jesteś? No? Nie.
Na czym?
I on na czerwonym jest. Nie.
Na tym?
Czekaj, teraz na żółte wjechałem.
Ja też.
Jestem. Okej! Wyrzuciło mnie z gry.
To jest czas jakiś określony.
A,
Dajesz, dajesz, jedziesz, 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 jedziesz.
dobra, to jedziemy.
Ja jadę pierwsza. A, no co za... O.
Spadłem. Uhu. Uhu. Spadłem. Uhu, spadłem. No nie, no nie.
My god. Po wielu staraniach.
No.
Okej, okej, okej. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Oh my god. Oh my god. Widzowie, to jest masakryczne.
I ja już byłem obok ciebie.
Dobra, dobra.
No nie dobra, tylko byłem. Nie, no wpadłem na dół.
Nie dogonisz mnie!
No pewnie, że nie.
Ale nie ty, tylko jakiś gościu, ale mnie prześcignął. Jest, spadł.
Nie mogę trafić.
Okej. Jesteśmy. Jesteśmy.
No, gra jest fajna.
<laughs> Tylko na telefonie się źle gra. Tak?
Nie wiem, jak ktoś umie grać, to może mu dobrze będzie szło, ale...
Ja umiem. Cholera.
To dawaj, zamieniamy się.
Nie. Teraz ty się trochę pomęczysz. Ja też się kiedyś męczyłam na telefonie, to teraz ty się męcz. Ja nie współczuję ci w ogóle.
8, 8,
Cia, no dlaczego?
Gdzie jesteś?
Tutaj.
Co to znaczy tutaj?
Jaka cholerka jasna. Na czerwonym. Jesteś...
Ło, cześć!
Ej, pomóż mi, ja nie mogę tego zrobić.
No musisz się pomęczyć, nie?
Jest. Jest, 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 jest.
Jest, proszę.
Prześcigniemy cię, spokojnie.
Widzisz mnie cały czas?
Nie widzę.
Widzisz moje spalone gumy? O nie, ej, czemu ja nie przeskoczyłem tego?
A się siebie zapytaj.
Ja triki robię w powietrzu, ty robisz?
Nie. Ja też mogę, ja też wcześniej robiłam.
Uwaga. To jakiś laser jest, matko boska.
No wiem, właśnie widziałam, takie okropne to jest.
Siu!
No. Jedziemy, jedziemy, widzowie. Jesteśmy już... Oj, chyba przegapiłam. Okej, jedziemy, jedziemy, widzowie. Jedziemy z tym.
Ja cię kręcę.
Okej.
Ja prosto w słup wyrżnąłem.
Okej. Jest git, jest git, jest git.
No nie.
Nie jest git?
Nie.
Ej, pierwszy przeskoczyłam. I drugie może bym przeszła, ale no nie chciałam ryzykować. Jedziemy, jedziemy. Ale jak się zdobędzie taki spawn, to jest taki dziwny, jakbyśmy w Totka wygrali. Taki dźwięk jest dziwny.
No.
Oj, coś wciknęłam. Oj, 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 oj.
Ej, za daleko poleciałem, nie?
Oj, oj. Gdzie ty jesteś?
Na brązowym, czy to za kolor?
Szlak mnie trafi zaraz. Oh my gosh!
Gdzie jesteś?
A ty? Ej.
To jest takie dwa czerwone kwadraciki przelatuje teraz.
Ej. Ja przyszłam jakimś dziwnym cudem tej.
Ja nie, ja wpadłem w ten czerwony, nie?
Okej. Okej. No dobra, jedziemy, jedziemy.
Dobra.
Okej, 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 okej.
Gdzie jesteś?
Tutaj.
Fiolet, czy co?
No, na fioletowym mniej więcej.
Jest ktoś przed nami w ogóle?
Przed tobą. Cholera, jaka jasna.
Przede mną jest, a przed tobą? O nie!
Cholera.
Ej, jak tu przejść te...
Dobra, lecimy po prostu prosto, nie widzowie, bo tutaj nie ma nic kombinować.
Jezu, jak to się przeszło dziwacznie.
Ej, ty to przeszłaś? To?
No!
Ej, jak? Ej, no pomóż!
Tu trzeba się pomęczyć trochę.
No tatuś, jesteś świnia.
Kurde. Ja cię kręcę, ale mnie wywaliło, nie?
Wyścigniemy cię.
Na białym jestem już. A może będę pierwszy, ludzie.
Nie będziesz, bo ktoś już wcześniej.
Trzymajcie kciuki za tatusia.
No tatuś, no! Tatuś! No pomóż!
<laughs> Nie jestem świnia.
Świnia jesteś, wiesz? A co?
O kurde, felek. <laughs> Za daleko poskoczyłem.
My God.
Tutaj będzie trudne.
No nie mogę, no pomóż mi, no weź. Nie bądź taki.
Nie, ja tu nie przejdę tego, nie.
Widzowie, 100 lat później, nie? Yes, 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 yes! Okej, teraz trzeba, no wiecie, minuta jeszcze na wszystko przejście wszystkiego, nie?
Jak tu mam wycelować?
Oh my god, ale się stresuję, stresik ogromny.
Tu uważaj, tutaj co będzie, nie? Tu jest jakaś masakra. Dobra.
Ej, przeszłam to.
Ty, wywaliło mnie.
Ej, no.
Albo ktoś dojechał pewnie pierwszy, wiesz?
Też. Nie, ktoś już wcześniej też dojechał.
A, to nie wiem czemu.
Ostatni raz.
No i spadłem w dół, nie?
Jadę pierwsza, jadę pierwsza. Lecimy w samolocie.
Samolocik.
Co?
Samolocik. Ostatnia runda, no?
Jestem.
Już cię gonię.
Ja jestem na żółtym, ale drugim. Ej, no!
Cześć.
Co?
Widzisz mnie czy nie?
Nie.
Nie, ja cię wyprzedziłem.
Aha. Ej, no jakim cudem?
Kurde.
Jesteś, no.
Dobry jestem, co?
Nie, nie jesteś, w ogóle nie jesteś, jesteś przegrywem. Powiem tylko ci jedno.
<laughs>
No nie, coś mi się tu wyświetla. No po co to jest? Ja w to nie gram. Nie, nie lubię tej gry. Ja stąd wychodzę, ja stąd wychodzę!
Dobrze jest.
Cicho bądź.
Śmieszna gra.
Cicho bądź. Nie denerwuj mnie.
Oj.
Dogonię cię, zobaczysz.
No pewnie.
A ty który jesteś?
Drugi.
A ja trzecia. Jezus Maria.
No nie!
Nara.
Nara, nara.
No nie!
Gdzie jesteś?
Czwarta.
Kurde. Ja jestem czwarty.
Bo ja jestem teraz trzecia. Jadę na maksa szybko. Chociaż raz chcę dojechać, nie?
O kurde.
Jezus Maria! Oh my god, przepraszam.
Jaka prędkość!
Co? Ty miałeś taką?
Nie.
Czy ja?
Ty masz taką prędkość.
Tej, ale ja zapierdzielam. Ej, to jest dobre. Ej, ta gra jest śmieszna. Fajna, nie?
Fajna jest ta.
Okej. A ty gdzie jesteś?
Na niebieskie wjeżdżam.
Dopiero?
No. Ale czwarty jestem.
A ja trzecia. Jestem na zielonym jakimś. Jakieś takie ogromne zielone.
Aha.
Jestem na fioletowym chyba już, jak się nie mylę.
Wow.
Przyszłam, przyszłam, przyszłam. Trzeba jakoś to wycyrklować, tak. Okej, ale tu już się trochę działo nieźle, nie? To było śmieszne już.
No.
No nie, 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 nie. Ona też spadła tu.
Ja nie przejdę tych ruchomych bloków chyba, nie?
Ale się jaram, ale się jaram, ale się jaram. Jestem trzecia, ale się jaram. Nie.
To jest najgorsza gra, nie polecam.
Fajna gierka jest.
Nie, to znowu to! Nie, ja to nigdy nie przejdę tego, nie? Mówię wam, widzowie. A może przejdę? Nie, to jest to tam, gdzie się męczyłam tak mocno. Czego tydzień nie umiałam przejść. My God. Ale się jaram.
Nie spadłem.
Tak, już jestem pierwsza.
Brawo. Trzymaj tak.
Nie. Druga. Nie.
Spadłem sobie.
No. Na tym poziomie nie można się spieszyć właśnie, bo widzicie, co się dzieje. Oh my god. No przecież skoczyłam! Co to jest za przeklęta klawiatura? No cholera jasna.
Nie wierzę, nie ruszę stąd. No nie ruszę, nie.
Ja też nie. To jest masakryczne. To jest masakra jakaś. Ta gra to jest masakra.
Tak. Ale fajne, nie?
Ale fajna, ale masakra.
Kurde, nie. Ej, 22 sekundy.
No nie, nie zdążymy, nie zdążymy, nie zdążymy.
Ja nie dojadę, ja zostaję w miejscu. Kurde, no nie dam rady. Nie. A zobacz, czym jeżdżę.
Masakra. Ostatni raz jedziemy.
Zobacz, czym jeżdżę, zobacz, czym jeżdżę.
Czym? Nie, motorkiem, no.
Widzisz, czy nie? No. No, no, no. Tu możesz odebrać sobie różne rzeczy. Tylko musisz... No,
Ja jeszcze ostatnia rundka to jest.
bo muszę wygrać. <laughs> No.
Ty, to czyli ja. A ty, która jesteś?
Szósty.
A ja piąta.
To znaczy, że jestem tuż za tobą. Widzę cię. No ktoś musi błąd popełnić.
Dajesz, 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 dajesz. Dajesz! Dajesz!
O nie. Spadłem na dół.
No, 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 no. Dajesz, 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 dajesz. Ej, nad tym przeleciałam, czaisz to?
No.
Przeklęta klawiatura.
Ej, nie trafiam w ogóle w ten, nie?
Która jesteś?
Druga.
Jestem piąty, no. Czwarty. Oh yeah. Miau.
Ale prędkość.
No, tu jest odlot, co?
Ej. O nie! No jak to się stało? Czwarta.
Drugi. Ty, jak to się stało? Czwarty jestem. <laughs> Nie. Gdzie ty jesteś?
Nie mogę teraz mówić, naprawdę. Zatkało mnie po prostu. Oh my god, pierwsza!
Ja drugi.
Spierdzielaj.
Wyprzedziłem kogoś? A jeszcze za kierownicą kręcę. Ha! W powietrzu.
Ja też. Daj, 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 daj. Jest! Dajesz, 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 dajesz.
Ty daleko jesteś.
Okej, dajemy radę, widzowie, dajemy radę.
Tak. Ja jestem drugi.
A ciebie to tam, <laughs> wiesz. Jak widzowie mi kibicujecie nam, zostawcie łapkę do góry.
Koniecznie.
I zostawiajcie subskrypcję. A jak filmik się podobał, to też nie zapomnijcie dzwoneczku.
Dyndołku.
Bo jak zrobicie subskrypcję, to będziecie zawsze wiedzieć, kiedy nagramy nowy filmik. Albo ja. <laughs>
Na zielonym jadę.
Dopiero?
No. A jestem drugi. Zobacz, nas dwóch to zobacz, jak odjechaliśmy od reszty, co?
Nie, błagam! Weź!
Co się stało?
Ja chcę być pierwsza!
A gdzie ty jesteś?
No, wyprzedziłeś mnie.
No to dalej, dawaj, ja cię przepuszczę.
O, jestem, jestem, jestem. Jadę, jadę. Bo ja mam być.
Jesteś pierwsza już.
Bo jestem najlepsza. Nie?
No.
No kurde.
Patrz, ty.
O.
Cześć.
No nie! Nienawidzę tej gry.
Jestem pierwszy. Ty, a tam na końcu trzeba wjechać, to bo tam jest wyskok, nie? Ja.
Ej, tego się nie da zrobić.
No da się wjechać, to trzeba. O kurde, felek.
Okej. Nie było tematu, widzowie.
Nie.
Jesteśmy nobami, wiesz?
Ej, doganiają nas.
Super, wiesz? Bardzo mnie to cieszy.
Nie, nie przejdę. Co?
Nie! Nie, no ja byłam już na tym, czaisz to?
Ja też.
Nie wywaliło.
Jadę.
Omega, omega!
Jadę, nie!
Szlak mnie trafi zaraz. Nie! To jest najgorsza gra. Nie polecam, widzowie, nie polecam, naprawdę.
Fajna gra, tyle nerwów. Najgorzej, że nas doganiają inni. Nie, nie dam rady. Gdzie jesteś?
Kolejny checkpoint!
No nie dojadę do tego checkpointu, nie?
Yes! Ej, jestem na żółtym. Przeszłam to.
Brawo.
Polecam grę.
Nie. Nie.
Jadziemy, ale fajna muzyczka, nie?
Bardzo fajna i gra fajna.
Ej, ale w ogóle jestem mega daleko.
Nie.
Tak.
Nie, mi się nie uda przejść tego, nie?
Biedny. Mogę cię jakoś pocieszyć?
Przegraj.
Ej, nie, to nie ma w umowie tego. Ja jestem już na... Znaczy, prawie że na białym.
Nie! No ja już prawie przeszedłem to, no.
Nie. Ty się nadal tam męczysz?
Ludzie. Tak.
<laughs> Sorry, ale to jest śmieszne. Ej, nie mówcie, że będę pierwsza. Na mecie. Tej.
Nie.
Nie będę pierwsza?
Będziesz. No ja tego nie przejdę za Chiny Ludowe. Nie. No nie.
Zaklęta gra, ale fajna, nie?
No po co kupowałem turbo?
Kupowałeś turbo?
Jak tu nie idzie przejechać tego?
Kupowałeś turbo?
Tak.
Już! Jestem na ostatnim białym! Wygrywam! Przeszłam tu! Przeszłam To! Polecam tą grę! Na maksa. Ekstra.
Weź tam to sobie. Wsadź tak gdzieś, kurde. No nie, nie przejdę. No nie ma takich szans w ogóle.
I ja teraz pierwszego nie mogę przejść.
Ty tu od początku idziesz?
No bo jak przejdziesz, to od początku jedziesz.
Nie. No za Chiny ludowe, dzieciaki moje, nie?
Ja się napiję herbatki. Na dzisiaj koniec.
Na razie.
Pa!
Kurde, felek.